Panie Jezu Chryste, błogosław to miejsce i błogosław wszystkich, którzy tu są, którzy się tu gromadzą. Błagamy Cię o Twoją obecność na tym miejscu, obecność nieustanną, by wszyscy, którzy się tu gromadzą, gromadzili się przy Tobie. I żeby gromadząc się przy Tobie, jednocześnie czynić Cię obecnym, byli sakramentem Twojej obecności, skutecznym znakiem Twojej obecności. I by ta obecność ich też przemieniała, by doświadczali mocy tego sakramentu najpierw na sobie, by ją mogli też potem stąd zanosić wszędzie, gdzie żyją, do swoich domów, do swojej pracy, na swoje uczelnie, wszędzie, gdzie są. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
You cannot receive the gift of the Spirit and not receive the Spirit's desire for the coming of the Lord.
Nie jest możliwym otrzymanie daru Ducha Świętego bez daru tęsknoty za powtórnym przyjściem Pana.
As with all our prayer,
Całą naszą modlitwę,
every time we express things in our praise,
każdy wyraz uwielbienia,
in our worship,
oddawania Bogu chwały,
we're making these things more alive in us and among us.
ożywiamy i sprawiamy, że coraz pełniej bije w nas ta tęsknota i pośród nas.
And this applies to the longing for the coming of the Lord.
Chodzi tutaj oczywiście o tęsknotę za powrotem Pana.
Czuwanie polega na skupieniu się na tym, co jest teraz. Natomiast jak nie jesteśmy skupieni na tym, co jest teraz, nie jesteśmy gotowi na Jego przyjście. Chcecie być gotowi? Przeżyjcie tę Eucharystię. Naprawdę, jak chcecie być gotowi, przeżyjcie tę Eucharystię. W tym momencie na przykład ja mam wam wydzielić żywność.
Brak czujności polega na tym, że ja sobie pomyślę, tam przyjdę do was za tydzień, nie? No dobrze, za rok. Nie? Dzisiaj nie muszę jeszcze. Brak czujności na tym polega, nie? Że przecież za miesiąc też będzie dobrze. A teraz sobie odpuszczę, teraz nic nie będę robił. Nie? To teraz ten moment do niczego mnie nie zobowiązuje. Teraz nie czuwam. I to ostatecznie sprawia, że ja będę potem zaskoczony, bo to teraz jest ciągle momentem, który mnie przygotowuje, nie? Teraz jest tym znakiem, który mi mówi, jest sens, który jest poza tym, tylko co tu i teraz, nie? Teraz, w tej chwili bądź czujny. Teraz przeżyj ten moment, ten kairos, nie? Moment, który jest teraz momentem zbawczym.
Kochany Ojcze, chcemy Ci oddawać wszystkich rządzących, rządzących na całym świecie, rządzących w naszym kraju, Panie.
Lord, we want to pray for Father Peter, for Bishop Grzegorz, for Father Mariusz, for Gosia Caro. Thank you so much for giving us them as your gift for the church and for our community. Thank you for the revelation they have. And we ask for more. Please give them more.
I Panie, chcemy modlić się za cały Kościół prześladowany. Panie, oddajemy Ci wszystkich tych, którzy dziś giną dla chwały Twojego imienia.
Ale naucz nas, Panie, i daj nam taki wzrok, i taki słuch, i takie serce, i takie wnętrze, i takie jestestwo, abyśmy zobaczyli Ciebie w braciach naszych. Boże, proszę Ciebie o nas, protestantów, proszę Cię o moich braci katolików, proszę Cię, Boże, o braci naszych prawosławnych, o Żydów mesjańskich, proszę Ciebie, Boże, o cały Kościół Twój.
A Ty powiedziałeś: zaiste przyjdę niebawem. Amen. Przyjdź, Panie Jezu.
Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie Jezu. Dziękujemy Ci, Jezu. Dziękujemy Ci za Twoje dobro dzisiaj, które nam dajesz, Panie. Chwała Ci, Jezu. Chwała Ci, Jezu. Chwała Ci, Jezu. Tora shira rama sira rara. Tora sira rara shira rara. Ora si Jezu. Ora si Jezu. Ora si Jezu. Chwała Ci, Jezu.